Stajemy na początku maty, stopy złączone, stoimy stabilnie, plecy proste, ramiona zrelaksowane, głowa prosta, broda przyciągnięta. Bierzemy głęboki wdech do brzucha, wydech, dłonie łączymy na klatce piersiowej. Głęboki wdech, wyciągamy się do góry, spinamy pośladki, mocno ciągniemy ciało do góry i z wydechem ciągniemy w dół, do przodu skłon, do nóg, proste nogi w kolanach tak długo jak możemy. Jeśli nogi nie są proste, uginamy je w kolanach. Najważniejsze są dłonie. Dłonie muszą leżeć na macie w jednej linii ze stopami i czoło do kolan. Z wdechem prawa noga daleko do tyłu, kolano klęczy, stopa obciągnięta, głowa patrzy do góry, patrzymy daleko, jak najwyżej. Biodra ciągną mocno w dół. Staramy się być jak najbardziej zrelaksowani. Dołączamy drugą nogę, równia pochyła. Jesteśmy w jednej linii, całe ciało jest w jednej linii. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Patrzymy w punkt między dłońmi. Uginamy nogi w kolanach, układamy je na macie, palce stóp są cały czas zawinięte. Wyginamy się mocno w lędźwiach, układamy klatkę piersiową między dłońmi, czoło do maty. Gąsieniczka. Łokcie są przy tułowiu. Układamy biodra na macie, odwijamy stopy. Z wdechem zaciskamy pośladki, stopy obciągnięte, napięte, zawijamy głowę, podnosimy grzbiet do góry, kobra. Ramiona mocno ciągną w dół i do tyłu. Klatka piersiowa wyraźnie otwarta, ręce nam pomagają, głęboko oddychamy brzuchem. Biodra mocno do góry, zawijamy stopy. Nogi proste w kolanach, stopy ciągną do maty, pięty ciągną do maty. Opadamy w dół do nóg, głowa luźno wisi, jest przedłużeniem kręgosłupa. Prawa stopa wraca między dłonie. Układamy kolano drugiej nogi, stopa obciągnięta, patrzymy do góry, biodra ciągną w dół. Jeśli nie możemy ułożyć stopy z powrotem między dłońmi, najpierw układamy kolano drugiej nogi, odwijamy stopę, chwytamy bliższą ręką za stopę i dostawiamy stopę między dłonie.
Druga noga dołącza. Pogłębiamy pozycję, przytulamy czoło do kolan, wciskamy dłonie w matę. Palce stóp i dłoni w jednej linii. Z wdechem wyciągamy ramiona przed siebie, prostujemy plecy, prostujemy nogi w kolanach i wyciągamy się do góry, spięte pośladki, ciągniemy w górę i wydech. Relaks. Na lewo. Głęboki wdech, wydech, dłonie razem. Wdech do góry, spinamy pośladki, wyciągamy ciało do góry. Wydech, proste nogi w kolanach, skłon. Całe dłonie układamy w jednej linii, kolana ugięte, jeśli tego potrzebujemy, czoło jak najbliżej kolan. Dłonie są w jednej linii ze stopami. Całe dłonie muszą być przyklejone na macie. Lewa daleko do tyłu. Pamiętamy, kolano klęczy, stopa obciągnięta, patrzymy do góry. Te trzy rzeczy są najważniejsze w tej pozycji. Biodra ciągną w dół. Druga dołącza, równie pochyła. Pilnujemy bioder. Jedna linia, głowa nie opada, nie do góry, przedłużeniem patrzymy w punkt między dłońmi. Kolana układamy na macie, stopy zawinięte, wyginamy się, klatka między dłonie, czoło do maty. Układamy biodra, odwijamy stopy, spinamy mocno najpierw pośladki, obciągnięte nogi i wtedy zawijamy głowę, otwieramy klatkę. Na chwilę puszczamy dłonie, podnosimy dłonie. To są nasze prawdziwe kobry. W ten sposób sprawdzamy, czy pozycja jest właściwa. Już stopy. Okay. Układamy, delikatnie sobie pomagamy. I kolejna pozycja, biodra mocno do góry. Opadamy. Proste nogi w kolanach, stopy na macie, pięty ciągną w dół. To jest jedyny ruch, który następuje w tej pozycji. I plecy opadają. Lewa wraca między dłonie. Kolano drugiej klęczy, stopa obciągnięta. Patrzymy jak najwyżej do góry. Druga dołącza, jeszcze pogłębiamy pozycję, wciskamy całe dłonie, czoło do kolan. I najpierw wyciągamy ramiona, prostujemy plecy, proste kolana, wyciągamy się do góry, spięte pośladki i wydech. Głęboki wdech, wydech, składamy dłonie na klatce. Wdech, Się. Wydech, skłon. Z wdechem prawa daleko. Zatrzymanie druga. Wydech kolana, klatka, czoło. Wdech kobra. Wydech biodra. Wdech prawa. Wydech druga. Wdech, wyciągamy się do góry. Wydech. Wdech, wydech, wdech. Wydech, skłon. Z wdechem lewa. Zatrzymanie. Wydech kolana, klatka, czoło. Wdech kobra. Wydech biodra. Wdech lewa. Wydech druga. Wdech, wyciągamy się do góry. Wydech. Wdech, wydech, wdech. Wydech. Wdech. Zatrzymanie. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech prawy. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech, skłon. Z wdechem lewa. Zatrzymanie. Wydech. Wdech. Wydech. Lewa, wdech. Wydech. Wdech. Wydech.